Poniedziałek, 15 tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Izajasza opowiada nam o bardzo mocnym wyrzucie, jaki Pan Bóg ma wobec swojego narodu. Mówi: nie będę już słuchał waszych modlitw, nie będę przyjmował waszych ofiar. Wstrętne są wasze święta nawet, wasz kult jest mi obrzydły. Ktoś powie, dlaczego obrzydły? Składamy go w twojej świątyni, składamy go według twoich przepisów. A Pan Bóg mówi, dlatego jest mi to obrzydłe, bo ręce wasze są pełne krwi. Jeżeli wy niszczycie siebie jeden drugiego, jeżeli ty niszczysz drugiego człowieka, który jest również moim dzieckiem, który również należy do tego narodu, to po co są wasze modlitwy? Po co są po prostu wasze ofiary? Po co są wasze uroczystości? One wszystko są po to, żeby bardziej kochać Boga i bliźniego. Jeżeli ciebie to nie prowadzi do miłości bliźniego, to po co to wszystko? Mocne jest to słowo Izajasza, zwłaszcza że ono otwiera księgę, bardzo ważną księgę, bardzo ważnego proroka. Mocne jest te słowa i dlatego warto się zastanowić, czy to, że ja się modlę, czy to, że ja składam ofiary, czy to, że ja chodzę do kościoła i uczestniczę w świętach, czy to się w ogóle przekłada na miłość bliźniego. Czy to nie jest tak, że ja nienawidzę kogoś, nie mogę się z kimś pogodzić, kogoś bardzo nie cierpię i myślę, że jak Panu Bogu złożę więcej ofiar, to zaspokoi tę miłość. Nie, nie, nie. Ofiara, religijność, modlitwa nie ma być tym, co zastępuje miłość, ale ma być tym, co prowadzi do miłości i co z miłości wypływa. Psalmista idzie w tym samym kierunku. Pan Bóg mówi, nie oskarżam cię za twoje ofiary. Bardzo rzadki psalm, w którym to nie psalmista, ale Pan Bóg udziela swojego głosu. Nie oskarżam cię za twoje ofiary, mówi Pan Bóg, bo tak naprawdę ja wiem, że ty mi składasz ofiary. Natomiast to, co mam do ciebie, to jest to, że ty nie słuchasz mojego głosu. Czy nie kojarzy się wam to z tym, że czasami są ludzie, którzy obsypują innych prezentami, którzy obsypują innych nawet pieniędzmi, którzy robią dla kogoś bardzo dużo rzeczy, ale nie potrafią słuchać tego człowieka? Tak samo może być z Panem Bogiem, że my dla Niego potrafimy poświęcać życie, godziny, czas, rekolekcje, nabożeństwa, konferencje, ale nie potrafimy słuchać Jego. Jakby nie potrafimy usiąść spokojnie w milczeniu i powiedzieć: mów, Panie, bo sługa Twój słucha, chcę Twojego słowa słuchać. Wszyscy, którzy się chociaż raz w życiu zakochali, którzy wiedzą, co to miłość, oni wiedzą, że miłość polega na słuchaniu. Jeżeli kocham, to chcę słuchać, chcę się jak najwięcej dowiedzieć. Bardzo podoba mi się ten dźwięk, barwa tego dźwięku kogoś, na kim mi zależy. Jeżeli będzie w nas autentyczna miłość Pana Boga, to nie tyle będziemy chcieli jak najwięcej dla Niego zrobić, co będziemy chcieli Go posłuchać, to co On ma nam do powiedzenia.
Ewangelia opowiada o bardzo trudnej rzeczywistości, że może być tak, że dom zostanie podzielony. Jezus mówi mocno, nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. To znaczy, jeżeli naprawdę będziesz słuchał mojego słowa, jeżeli będziesz wierzył we mnie, jeżeli będziesz chciał wprowadzić w życie, to może się okazać, że ktoś będzie przeciwko tobie, tak jak był przeciwko mnie. I może się okazać, że ten ktoś będzie nawet w twoim własnym domu. Może to być mąż, żona, może to być dziecko, może to być ojciec, może to być matka, może być przeciwko. I będzie może wtedy taka pokusa jednak zrezygnowania z wiary, zrezygnowania z Boga, no bo szkoda niszczyć tej więzi rodzinnej, szkoda wprowadzać jakiś niepokój. A skoro mamy kłócić się z powodu Pana Boga, no to w takim razie lepiej tego Pana Boga zostawić, bo przecież to jest rzecz drugorzędna, natomiast rzeczą najważniejszą jest pokój w rodzinie. Nie, nie, to nie jest prawda, powie Jezus. Rzeczą najważniejszą jest trwanie przy Panu Bogu. Rzeczą najważniejszą jest trwanie przy Panu Bogu i oczywiście sam Bóg mówi, że mamy wszystko zrobić, żeby kochać bliźniego. Ale może się okazać, że ktoś jest tak przeciwko Jezusa, tak przeciwko Ewangelii, tak przeciwko Pana Boga, że nie znajdziemy z nim pokoju. No po prostu nie znajdziemy. Tak jak Jezus nie znalazł pokoju z faryzeuszami, nie znalazł saduceuszami, nie znalazł z tymi, którzy go ukrzyżowali. Nie znalazł. Nie dlatego, że mu nie zależało, nie dlatego, że nie potrafił, nie dlatego, że nie miał dobrego serca, ale dlatego, że do pokoju są potrzebne dwie strony. Do pojednania są potrzebne dwie strony. Jeżeli jedna wyciąga rękę, jeżeli jednej zależy, a druga konsekwentnie tę rękę odrzuca, to do tego pojednania nigdy nie dojdzie i nastanie rozłam. Rozłam z powodu Jezusa. A może inaczej, rozłam nie tyle z powodu Jezusa, co z powodu tego, że niektórzy nie chcą za żadne skarby otworzyć się na Boga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.